Poskaczemy sobie na rozluźnienie trochę. Jak na boksie to... O. Dobra, i biegniemy pięć kółeczek naokoło placu, zaczynając tędy. O, przystaneczku pięć kółeczek, tak? I biegniemy z powrotem na stadion.
Ale nie przebiegnie, nie lecimy, nie?
Zapraszam.
Nie. Nie. Daniel, co tak szybko?
Szybko?
My musimy za skróty!
Rozwalamy trochę.
Kamil Szczepański, reprezentuję siebie, ale także mój portal młody włocławek kropka p l.
No, ja jestem Konrad Linosz. No ja także reprezentuję samego siebie. No i w sumie Młody Włocławek też.
E, pogoda dzisiaj nie dopisała. Jak się biegło w deszczu?
Bardzo dobrze. Według niektórych pogoda nie dopisała, ale według nas było super. Bardzo dobrze się, bardzo dobrze się biegło. Atmosfera biegu między nami była bardzo w porządku. Każdy się rozumiał, tylko no niestety mała frekwencja.
Machaliśmy przybocznym ludziom. Na przykład pani, która była na balkonie, też nam pomachała.
E, Co Was nakłoniło do tego, żeby dzisiaj pojawić się przed halą OSiR i wziąć udział w tej akcji?
Sport to zdrowie, proste.
No właśnie.
Mhm. Czy biegacie na co dzień, czy jest to taki jednorazowy, e, jednorazowa odskocznia?
Y, Ja tak biegam od czasu do czasu po lesie, jeżeli mam czas oczywiście, to zakładam strój sportowy, wychodzę w las, biegnę i zapominam o wszystkim, także to jest dla mnie najlepszy sposób na odstresowanie.
Mm. Ja przeważnie gram w piłkę nożną, przez co także biegam. No i jeszcze jeżdżę na rolkach, więc...
Mhm. Jakie oceny z W F u?
No właśnie.
Szóstka.
Ja tak samo.
No proszę. E, dzisiaj jest dzisiaj piętnastego, piętnastego maja, również Światowy Dzień Bez Samochodu. Czy cały dzień będziecie kontynuowali e, aktywny i zdrowy spo-, sposób życia e, i zamierzacie nie wsiadać do samochodu i pobiec w tych strojach, w tych spodenkach do e, siebie do domu?
No jasne.
No, ja mam akurat rower, ale to także jest forma rekreacyjna, forma sportu, tak. Także cały czas będę w ruchu.
Mhm, dobra, dzięki.